Friday night, nineteen ninety-four. Me and my friends are stepping through that door.
Wszystkich zainteresowanych filmami i otoczką wokół tego, co się dzieje, słuchajcie, wokół filmów. A dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat mojej rozkminy, słuchajcie, bo ja jako mały chłopak, jako, tak, jako, jako, jako chłopak, czternaście piętnaście lat, zawsze marzyłem, żeby mieć własną wypożyczalnię wideo. To było moje marzenie, naprawdę. I jak widzicie, ciut za mną chyba delikatnie się ziściło. Mam trzy tysiące, słuchajcie, filmów w domu. I to jest coś pięknego. E, są to filmy, słuchajcie, D V D, traktujące, można powiedzieć, w lata dziewięćdziesiąte, można powiedzieć od osiemdziesiątych, może nawet końcówka siedemdziesiątych do obecnego e, okresu. Z tym, że większość tych filmów właśnie są lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte, no i troszkę może dwutysięczny początek, bo ja najbardziej dobrze wspominam, najlepiej wspominam, słuchajcie, oraz najbardziej melancholijnie i jak najbardziej, słuchajcie, retro, że tak się wyrażę, w jakim stanie można to, słuchajcie, wspominać. Ehm, moje filmy, słuchajcie, są ułożone alfabetycznie. One nie są ułożone, słuchajcie, alfabetycznie dlatego, że ja to zrobiłem, tylko dlatego, że moja żona jest zboczeńcem i niestety musiała to ułożyć alfabetycznie, bo, bo tak, słuchajcie, sobie to wymarzyła. Natomiast ja chciałem, żeby to było ułożone kategoriami filmowymi. E, no niestety jest jak jest. Cieszę się, że tak jest. E, w moim dorobku filmowym mam perełki kina i naprawdę, na przykład takie coś, zobaczcie, jak, jak Blade Runner. Sorry, to jest ten nowszy. Natomiast, bo posiadam wszystkie wersje, dajcie mi chwilkę. Jest tego tyle naprawdę, że zobaczcie, jako, jak Blade Runner oraz, słuchajcie, wiele innych. Mam też zestawy, jeśli chodzi o naprawdę rzadkie filmy, które będę Wam, słuchajcie, prezentował co jakiś czas na moim kanale. E, takie, słuchajcie, może nie rzadkie filmy, natomiast e, rzadko spotykane, czyli można powiedzieć takie kolekcjonerskie wersje. Będę chciał Wam, e, słuchajcie, to wszystko tutaj przedstawić. Zawsze chciałem Wam pokazać moją kolekcję z tego względu, że no jest się czym pochwalić, powiem szczerze, bo to jest jakiś tam dorobek mojego życia. Zobaczcie, nawet teraz zaczynam, chcę zacząć, słuchajcie, zbierać filmy z V H S, e, na V H S, a nie z V H S. Tutaj, słuchajcie, za, razem stosuję perełkę. Film ten, słuchajcie, możecie zobaczyć, co jest w środku, bo to jest szklana pułapka, tylko to jest na V H S-ie. Ja o tym opowiadam, tutaj będzie gdzieś odnośnik do materiału lub w, w linku pod filmem. I chcę zbierać tak samo V H S-y, bo to jest kawał mojego życia. Moi drodzy, niedługo na moim kanale ukaże się materiał y, wspominający tamte stare czasy, jeśli chodzi o wypożyczalnię filmów D V D, o wypożyczalnię, słuchajcie, filmów wideo, tak jak ja to pamiętam, z mojej perspektywy, więc, więc też serdecznie zapraszam. Ym, cóż mogę więcej powiedzieć? No, To jestem ja. Na moim kanale, słuchajcie, znajdziecie, mm, jak już wcześniej wspomniałem, filmy, rozkminy o filmach starszego rzędu, nowszego rzędu, recenzje filmowe, e, można powiedzieć gry będą, ale te gry będą, słuchajcie, rzędu starszego, wiadomo, e, ośmiobitówki, szesnastobitówki, tego się głównie będę trzymał, natomiast e, też się pojawią gry te, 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 te słuchajcie, nowsze, jakieś tam recenzje może, czy, czy co o tym myślę, bo recenzentem z gier w sumie to można powiedzieć żadnym jestem, natomiast też jestem z tym silnie bardzo związany, zwłaszcza z, tej, z tymi, słuchajcie, grami z, z lat dziewięćdziesiątych. No cóż, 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 słuchajcie, mogę więcej powiedzieć.
What a different time we're living in. What a different time we're living in.